Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Territorial.io. Dzisiaj gramy sobie na mapie Kaukazji. Jest to gra drużynowa, pięć drużyn, czterdzieści osób. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Zajmujemy na chwilę obecną południowy, wschodni róg mapy i postaramy się tutaj ugościć. Dookoła mamy dosyć sporo terenu. Będziemy podążać oczywiście na zachodni, w zachodnim kierunku, ponieważ tutaj na wschodnim mamy naszego teammate'a, który sobie może przejąć tutaj teren także i to wzmocni naszą drużynę. Jemu terenu nie mam potrzeby zabierać. Z kolei no, tutaj naszym wrogom, którzy są czy U S S R na zachodzie, oczywiście, że ten teren zabierać będziemy. Ten biały nie będzie wewnątrz mnie, o tym może zapomnieć zupełnie. I lecimy sobie na zachód, tak jak już wspominałem. Tutaj, tutaj, dokładnie. Jak wysyłają, to będziemy ich atakować. Możemy sobie odciąć na wschodzie kawałeczek. I lecimy sobie. No wygląda to wstępnie całkiem spoko. U S S R tutaj ma bardzo dużo jednostek niestety, więc to będzie ból. Tu, tu i tu zaatakujemy. Jak najbardziej. Tutaj tego możemy wyciąć, bo nasze boty go przejmą. Czy ty U S S R chcesz sojusz, czy nie chcesz tego sojuszu? Jak to z tobą jest, mój przyjacielu? W sumie to nie wiem. Aha, dałeś mi sojusz. No to fajnie, fajnie. Tu sobie zaatakujemy tego niebieskiego. Powolutku będziemy wybijać. Nie za szybko. I wydaje mi się, że to już jest końcóweczka. Dokładnie jeszcze odciął mnie od błękitnego. No, pokażemy, że źle czyni. Teraz sobie poczekamy na jednostki i będziemy działać później z dalszą częścią tutaj walk naszych cudownych. Ty, co ty robisz? Boże. Ty człowieku, ty się broń. Użyj mózgu. Mózg nie boli w tej grze. Jasne, nie rozumiem. Niektórych ludzi nie rozumiem naprawdę. Nie, nie rozumiem. Mogliby użyć mózgu, ale tak stwierdzą, nie, po co? A później właśnie takie o, sto dwadzieścia pięć tysięcy płynie, on ma dwadzieścia i jak on chce tutaj się wybronić?
To jest pytanie bez odpowiedzi, moi drodzy. To jest pytanie bez odpowiedzi. Ja sobie tu podryfuję na pewno. I tak. Drudzy są błękitni. Ja na razie mam pięć milionów. Ja sobie mogę poczekać. Proszę Państwa. Tutaj sobie za moment uderzymy w U S S R. Oczywiście już uderzamy mocą dosyć sporą. Tutaj niech sobie jeszcze wybije. Tutaj ładnie wszystko wybija sobie ładnie. Teraz możemy się napawać jego terenem, który sobie przejmiemy. No i możemy już wybić w zasadzie go do końca. No i ładnie. Wybił nasze boty, więc fajnie, przyjemnie się zrobiło. A ty chcesz sojusz? Czemu ty chcesz sojusz, kolego? My nawet granic ze sobą nie mamy. Nie, nie, nie. Nie potrzebuję sojuszu. Zresztą ciebie już nie ma, chłopcze. E, Europe mi się tu rozrasta dosyć bardzo. Teraz tak, na ciebie zostało full send zrobiony, więc ja sobie cię przejmę oczywiście. Ładnie. E, tego sobie też przejmę. Ok. I tutaj full send poszedł, więc sobie też zajmiemy ten teren. E, Norak chce tutaj ze mną sojuszu. No nie, kolego, no nie, no to a po co? Na co? Coś ty, zdurniałeś. Europa, ty bij tego. Ty bij tu tego na wschód gdzieś. Tego fajnie by było wybić. Może się uda, kurczę, tu jakoś popłynąć. Tu się uda popłynąć, to sobie tam popłyniemy. Tak, tego by było spoko wybić. Ty chcesz sojusz? Nie ma problemu. Dawaj sojusz. Ten, kurczę, tu płynie. Nie. Ty się broń, no to atakuj. Atakuj na północ. O nie, o nie. O nie, nie, nie. O nie, tak nie będziesz robić, kolego. Takie rzeczy my się tutaj nie bawimy. Tak się nie bawimy, przyjacielu mój cudowny. To już nie dopłynę oczywiście, więc spoko. Tu sobie popłyniemy. Do tego dotyk-, dotykamy tego. Tu sobie, no dobra, teraz możemy ci sojusz dać. Chcesz sojusz? Niech biały tu zaatakuje, to ja białego zaatakuję. Tego bij.
Dobra. Jak to wygląda? Tutaj milion jakiś jest. To ja sobie tu popłynę, jeśli pozwolicie. Okej. Mój statek płynie już. Szczerze, ja bym tego sobie bił. No, będę sobie go bił w sumie. Ty atakuj w lewo. Boże, co za człowiek. Co za człowiek. Dobra, trzeba... A to trójeczką tutaj zaatakujemy. Źle poczyniłeś, przyjacielu mój drogi. Zaatakujemy cię jeszcze bardziej. Aha, bo ten full sendnął na mnie, ten czerwony. Okej, kminia. No dobra. Jak se full sendnął, to se full sendnął. Tutaj zaatakujemy go mocniej. Tak jest. Lecimy sobie już elegancko. Lecimy jeszcze bardziej. Popchniemy go. Może się koronę z tego uda dostać. Tego sobie usuniemy. Koronę już mamy w zasadzie. Ale może się uda jeszcze coś więcej uskrobać. Dokładnie. I teraz sobie poczekamy delikatnie. Europa może mieć też koronę niestety. Tego byśmy nie chcieli na pewno. Więc zaatakujemy sobie. Gdzie byśmy to mogli zaatakować? Tak, żeby było logicznie. Tutaj. I tak. I zaatakujemy tutaj do końca. Poleci nas, nam korona idealnie, więc subcio się składa. Tutaj sobie dobijemy te wysepki. I z koroną skończymy. Udało się na pierwszym miejscu. trzysta trzy tysiące. Nawet o bardzo dużo się udało w sumie wyprzedzić Europe. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zachęcam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. I widzimy się już niedługo w kolejnym. Trzymajcie się. Hej!